What a rush, like she let the fire in. Yeah, every touch make you sing like violence. Enough is not enough. She wants the entire thing. It's too much to love.
Witam, z tej strony Domber. Dzisiaj klepiemy się na Only. No więc zapraszam do oglądania. To suba, lajka, a my lecimy z tym koksem. Lecę sobie na prince. Bezrankingowe. Standard, jak na razie. Idę na gaple jednak. Od razu ktoś. Lecę cię na pyrkę. Ale strefę mi wali. On się rozpędził, chłop. Nie. Co on mnie tak wali z 6 kratek? Zapomniałem repa zjeść. Standardzik. Dobra, lecę go. Chłop pisze do mnie, czekaj, nie ma.
Nie, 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 zginę, zginę, zginę. Nie mogę, zginę. 2 HP miał. Dobra, ale lagi. Zobaczymy to. To jest mój pierwszy odcinek, także zapraszam także zostaw łapkę, subika, a ja będę nagrywał więcej filmów tego typu, na przykład na innych serwerach. Nie będę się tylko klepał, tylko grał w Bedwarsy albo coś innego. F, dobrze jest. Dobra. Zjemy se koksa już. Nie wiem, żeby się nie pieprzyć z tym ziomkiem. No znowu z tym typem. Nie. Nie dziś. To nie na serwerze z nim. Zmaliłem. Dobra, dawaj go na pyrkę. Chłop nie ma makra, on ma chyba killaurę. I wali mnie akurat z 6 kratek. Dobra, walę koksa. Repy sobie na później zostawiam. No co za kurna menda społeczna. Haha, gońcie mnie. Eleczka. No pyreczka, człowieku. Ogarnij te makro. A nie, 40 CPS-ów na sekundę.
Walić to. A pokaż sumo. Nie grałem nigdy sumo. Zobaczymy, co to jest. 3 rundy i to się pewnie spycha tam do lawy. Zobaczymy. Dobra, dawaj pan. Na pyryczkę. Ale jak on mnie łatwo zwala. Ale co on ma? Antyknoka ma. Zgłośnijmy typa. Bo nie. Nie, no to... Halo, kiedy mnie do lobby przeniesie? O. Idę na to. Ciupapi, ojej. Grałem kiedyś nim. Kudłaty. Dobra, z łuku. To nie łuk. Render. Extrema nie ma. Muszę widzieć typa. No co za typ? Dobra, zużyjemy wszystko. No co? Szefik. Ty kurny, gościu, jesteś normalny w tym, co robisz. Dobra, dziękuję za oglądanie, bo mi się nie będzie chciało montować aż tyle minut filmiku. To byłoby na tyle w tym odcinku. Następny odcinek na pewno będzie dłuższy. Także na razie, cześć.